Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Dzisiejsze nagranie powstało w odpowiedzi na jeden z komentarzy, który się pojawił pod blogiem, mianowicie dlaczego stosuję skalę logarytmiczną zamiast skali liniowej, jakie są plusy, jakie są minusy. Natomiast zanim przejdę do tejże kwestii, zapewne już zauważyliście, że w prawym górnym rogu nagrania i zapewne w prawym dolnym, jeśli się jeszcze nie pojawiło, to się zaraz pojawi, pojawiają się dwie ramki, które mogą Wam przesłaniać trochę to, co ja pokazuję na wideo. To są tam jakieś, powiedzmy, formy promocji mojego kanału i filmów, które nagrywam. Jeśli chcecie je wyłączyć, pod filmem z prawej strony jest taki biały dymek. Możecie go kliknąć, wtedy Wam znikną wszelkie nakładki graficzne, które ja wrzucam, jeśli one są oczywiście nie wtopione w samo wideo. Przechodząc już do kwestii, o której dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, to są dwie skale, dwie najpopularniejsze skale, z których się korzysta przy analizie wykresów, skala liniowa i skala logarytmiczna. Przed sobą mamy wykres spółki Amica za 2009 i kawałek 2010 roku. Jak widzimy, spółka zdecydowanie w trendzie wzrostowym. No i tutaj mamy zastosowaną skalę liniową. Co to znaczy skala liniowa? To znaczy, że ta prawa podziałka, która nam wyznacza poziomy cenowe, podzielona jest dokładnie o takie same odstępy, jeśli chodzi o, nazwijmy to, wartości cenowe, tak? Czyli tu widzimy od 6 do 12. Możemy sobie nawet w ten sposób dość przyjazny to pokazać. Czyli mamy od 6 do 12 i każda kolejna skala od 12 do 18, od 18 do 24 rozstawiona jest co 6 zł, jeśli chodzi o poziomy cenowe. W ten sposób to się kształtuje, w ten sposób wygląda wykres, w którym zastosowana jest skala liniowa. Czyli mamy po prostu tak jakby rozłożone według cen normalnie. Czym różni się od tejże skali skala logarytmiczna, na którą właśnie przełączyłem? Od razu zaznaczam, że ja jestem humanistą na giełdzie, więc żadnego nie mam pojęcia, czym jest logarytm. Nawet na potrzeby tego wpisu, tego nagrania rzuciłem okiem na Wikipedię, ale jak zobaczyłem wzór, to od razu odpuściłem. Więc ludzkim językiem dla Was, żebyście rozumieli, czym jest skala logarytmiczna. O ile w tamtej skali, w przypadku skali liniowej, podziałka była skonstruowana w taki sposób, że tutaj mieliśmy co 6, czyli co stałą ilość. W tym wypadku podziałka w przypadku skali logarytmicznej jest skonstruowana w oparciu o stały stosunek. To znaczy od 6 do 12 mamy 100%, czyli podwojenie się ceny. Kolejna równa wartość to jest od 12 do 24, czyli kolejne podwojenie się ceny. Gdybyśmy tu mieli skalę arytmetyczną, czyli liniową, tu byśmy mieli prawdopodobnie 18, tak? Kolejne 6. Natomiast skala logarytmiczna, w tym wypadku logarytm ma w podstawie dwójkę, Czyli generalnie każda taka sama ilość, jakbyśmy to próbowali na przykład mierzyć centymetrami na wykresie, to jest podwojenie się ceny. No i tutaj jeszcze, żeby to potwierdzić po raz kolejny, od 24 do 48 również mamy podwojenie się ceny. Także w skali logarytmicznej cena nie jest mierzona takim samym odstępem, ale niejako stosunkiem zmiany ceny. To znaczy ona się po prostu tutaj podwaja, podwaja. Gdybyśmy tam w podstawie mieli na przykład 10 w logarytmu, by to było dziesięciokrotność. Przy wykresach takich oddających bardzo duże zmiany, że tam jest 10, 100, 1000, 10 tysięcy i tak dalej, też często są stosowane tego typu podstawy logarytmów. Która ze skal jest lepsza? Oczywiście ciężko jest rozstrzygnąć. Ja Wam powiem tak, że ja korzystam ze skali logarytmicznej. Pokrótce w tym wideo oczywiście opowiem dlaczego, natomiast nie przesądzam, że to jest skala lepsza. Po prostu powiem Wam, dlaczego ja uważam ją za bardziej odpowiadającą moim potrzebom. Wyobraźmy sobie skalę liniową, do której jeszcze powrócimy. No, tak wygląda skala liniowa. Spółka w trendzie wzrostowym. Widzimy, że tutaj, jeśli chodzi o poziomy cenowe, zdecydowanie te wzrosty przyspieszają. Owszem, one przyspieszają, ale one przyspieszają, jeśli chodzi o wartości bezwzględne. To znaczy wzrost o 2% z poziomu 36 zł jest kwotowo większy niż wzrost o 2% z poziomu 7 zł czy 7,50. To jest oczywiste i to w tym momencie znajduje odzwierciedlenie na wykresie. Natomiast na potrzeby analizy technicznej myślę, że to nam nieco zaburza pewne proporcje. Wyobraźmy sobie tak, mamy tutaj jakąś dużą świecę zieloną, podglądamy wzrost o 6,9%, prawie o 7% i to widać, że ta świeca jest duża. Zgodzimy się też, że jednosesyjny wzrost o 7% jest wzrostem dużym. W świetle tego, co tu widzimy na wykresie, prawdopodobnie jest to największy wzrost ceny, który akurat mamy tutaj zawarty w danych. Ale czy na pewno? Mamy tutaj świeczkę, która jest zdecydowanie niższa od tej świecy. To widać od razu na oko, że ona jest niższa. Natomiast kwotowo również ona jest niższa. To znaczy tutaj mamy z poziomu, możemy sobie to nawet zmierzyć, czyli z poziomu 39,30 na poziom 42, no to tutaj mamy tam 2,7 wzrost. Natomiast tutaj z poziomu 9 na poziom 11 widzimy, że ten wzrost kwotowo jest niższy. Natomiast procentowo to mamy 6,9, natomiast tutaj mamy wzrost o 24,2. Także widzimy, że procentowo ta zmiana zupełnie jest inna niż ta zmiana i wykres tego nie oddaje. Wykres to niejako fałszuje, sugerując nam, że ta świeca i ten wzrost był wyższy. Możemy się cofnąć jeszcze wcześniej. Mamy tutaj taką świeczkę, ona też jest nieduża. Widzimy 14,3, a sama długość świecy i sama różnica cenowa jest zdecydowanie, zdecydowanie niższa niż ta właśnie świeca.
Także widzimy, że skala arytmetyczna, skala liniowa fałszuje nam procent, znaczy ona oddaje nam bezwzględne zmiany ceny, tak? Czyli czy się cena zmieniła o 3, czy o 2, czy o 5 i to nam ona oddaje, natomiast nie oddaje nam niejako stosunku do ceny. Gdybyśmy, pewnie część z Was była u doradców finansowych, oni pokazują bardzo fajne wykresy procentu składanego. I te wykresy bardzo podobnie wyglądają do tego wykresu, najpierw jest długo, długo płasko, później troszeczkę wykres zaczyna się podnosić, no i na końcu pikuje w górę, pokazując tam dziesiątki, setki czy miliony złotych. I to jest wykres oczywiście pokazywany w skali liniowej. W skali arytmetycznej, czyli gdyby on obrazował procentową zmianę naszego kapitału, zakładając, że mamy tam do kalkulacji przyjętą na przykład zmianę o 10% rocznie, ta linia by przebiegała po prostu ukośnie w górę, o dany stały odsetek cena bądź wartość naszych aktywów by rosła. To jest podstawowe, myślę, zafałszowanie, tak? Każdy generalnie chciałby się znaleźć w tej drugiej części wykresu, że wow, tutaj to się dzieją cuda. Wcale nie dzieją się cuda, tutaj dzieje się to samo, co w tej pierwszej połowie wykresu, natomiast po prostu skala to trochę zaniża. Przy zastosowaniu skali logarytmicznej, czyli generalnie obrazując stosunek zmiany ceny, widzimy, że te wzrosty generalnie były bardzo podobne i wcale nie oznacza tutaj, że w drugiej części wykresu jakieś cuda się działy. Dlatego z mojej perspektywy przede wszystkim najlepsze zastosowanie znajduje skala logarytmiczna, ponieważ ona odzwierciedla procentowe zmiany ceny, tak? Czyli nie to, co cena zrobiła w stosunku do wartości absolutnych, tak? Czy wzrosła o 10 czy o 1, tylko czy wzrosła o 2%, o 3% i to 2% ma taką samą wagę w tym miejscu wykresu, jak i w tym miejscu wykresu. W związku z czym też możemy dostrzegać pewną dynamikę. Jest to istotne z perspektywy akcji, ponieważ one są zazwyczaj oglądane troszeczkę w dłuższym terminie. To znaczy cena w długim terminie może przebyć dość dużą wartość, jeśli chodzi o wartości procentowe. No tutaj dobrałem taki skrajny przykład, że tutaj z 3,30 na 44 Amica wzrosła, więc to jest duża zmiana. Gracze, którzy grają na kontraktach terminowych, tu mam przykład jakichś kontraktów z dziewiątego roku, czyli dosyć stare, one są już dawno, seria wygasła. Natomiast gracze na kontraktach terminowych mogą częściej korzystać ze skal liniowych, ponieważ kontrakty terminowe rozliczane są w punktach. I tutaj zwłaszcza dla graczy właśnie krótkoterminowych te punkty mogą być bardziej istotne niż zmiany procentowe. Również skala liniowa jest przydatna przy krótszych terminach, to znaczy w perspektywie tygodniowej bardzo trudno jest, żeby się cena podwoiła i to najczęściej nie ma miejsca, chyba że to są jakieś cuda tam zapowiedzi, nie wiadomo czego. W każdym razie w krótkich terminach wybór skali nie ma wielkiego znaczenia. Mogę Wam to pokazać właśnie na tym przykładzie.
Tu mamy 1500, tu mamy 1900, to i tak jest relatywnie jeszcze dużo. Zmienimy skalę na liniową. Zobaczcie, jaka wielka jest różnica. Im krótszy termin, tym wybór skali jest naprawdę mniej znaczący i odgrywa mniejszą rolę, więc również w przypadku Forexu myślę, że skale liniowe bądź skale logarytmiczne nie mają tutaj większego znaczenia. W przypadku akcji jestem zdecydowanie zwolennikiem skal logarytmicznych. Jest jeszcze jeden element, który myślę dużo lepiej się sprawdza w przypadku skali logarytmicznej i on pozwala mi dostrzegać pewne rzeczy, nazwijmy to precyzyjniej. Dobrałem tutaj kilka przykładów trendów wzrostowych. To jest oczywiście LPP, przekraczający już 5000 zł. Jak widzimy, zwykły trend wzrostowy. I on generalnie, gdybyśmy pominęli tutaj te wahania związane tam z bańką w 2007, to nie mówmy o tym bańka, ale z tymi wzrostami, jak również ze spadkami, generalnie przebiega dosyć normalnie, dosyć równomiernie, po mniej więcej stałej trajektorii, stałym nachyleniu. Gdybyśmy wybrali tutaj skalę liniową, zauważymy zdecydowane przyspieszenie wzrostów w tym ostatnim terminie. Pytanie, czy to przyspieszenie o czymś nam mówi, tak? Czy tutaj faktycznie jest jakiś super, hiper wybuch cenowy związany z tym, że coś dobrego się w spółce pojawiło? Nie, ponieważ jeśli spojrzymy właśnie na skalę logarytmiczną, która nam to pokazuje, okazuje, że to jest mniej więcej zachowanie stałej trajektorii. I skala logarytmiczna o tyle jest dużo bardziej przydatna, przynajmniej w mojej ocenie, że ukazuje właśnie różnego typu anomalie w zachowaniu cen. Ponieważ jeśli cena rośnie równomiernie o 2%, nie wiem, miesięcznie, tak, dajmy na to, to wtedy cena przyjmuje linię prostą. I to bądź po prostu jakiś taki w miarę stabilny trend. Natomiast jeśli cena przyspiesza zbyt gwałtownie bądź bardzo gwałtownie, wtedy też skala logarytmiczna ulega zakrzywieniu, to znaczy cena na skali logarytmicznej ulega zakrzywieniu w górę i to jest w mojej ocenie prognoza, nazwijmy to, bańki cenowej. Możemy sobie tutaj wrzucić ten wykres, to jest wykres indeksu Nasdaq, oczywiście kończący się w samym szczycie mniej więcej, zaczynający się tam jeszcze w latach 40., to jest nieważne. Natomiast jeśli się mu przyjrzymy, zauważymy, że w skali logarytmicznej on nie przebiega idealnie prosto. Co to oznacza, że tutaj jeszcze mniej więcej przebiega w miarę prosto, natomiast ostatnia część to jest zakrzywianie się w górę. Jeśli cena na skali logarytmicznej zakrzywia się w górę w tej ostatniej części, to w mojej ocenie, to jest moja skromna ocena i nie poparta żadnymi większymi badaniami, natomiast zauważam tą prawidłowość coraz częściej, jeśli takie sytuacje mają miejsce, że generalnie przyspieszanie ceny, czyli odciąganie się od tej, możemy nawet jakąś linię narysować, żeby tutaj ona miała ręce i nogi.
Przyspieszanie. Jeśli cena przyspiesza za każdym razem coraz bardziej w górę, co jest czymś normalnym dla skali liniowej, natomiast dla skali logarytmicznej nie jest, uważam, że to jest początek do kształtowania się bądź już nawet elementy ekstremalne bańki cenowej. To znaczy cena nie rośnie równomiernie, tylko przyspiesza. No i tu widzimy z poziomu 2000 do poziomu 5000 w ciągu, nie wiem, jednego roku, tak, roku z kawałkiem. I to jest coś, co zakończyło się mniej więcej takimi spadkami, czyli z 5000 na 1000 z kawałkiem w ciągu również tam dwóch, powiedzmy, lat. Także to jest kolejny element, który mi pomaga przy wyszukiwaniu różnego typu anomalii cenowych. Jeśli weźmiemy przykład Amiki, widzimy, że też ta cena, o ile tutaj jakoś tam w miarę stabilnie rosła, końcówka zauważalna jest pewne przyspieszenie tego ruchu cenowego. On rośnie tutaj coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. I też w tym właśnie miejscu można by było już zacząć się obawiać, tak? Czy te wzrosty nie są zbyt szybkie, czy one zbyt gwałtownie tutaj nie przyspieszają. Końcówka pokazała, że też mieliśmy jeden taki krótki, ostrzegawczy sygnał, po czym może nie było jakiejś super wielkiej korekty, natomiast cena zatrzymała się, tak? Czyli te wzrosty po tym najgwałtowniejszym momencie zakończyły się. Jak to wygląda w przypadku spadków? Mamy tutaj wykres spółki PBG. Możemy go sobie troszeczkę przybliżyć i zastosujmy skalę liniową. Co nam pokazuje skala liniowa? Znaczy to jest przykład oczywiście ekstremalny, natomiast skala liniowa pokazuje nam, że po prostu cena sobie spada, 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 spada. Tutaj ona co prawda ma trajektorię zakrzywiającą się, ale nie aż tak gwałtownie jak przy skali logarytmicznej. Generalnie skala liniowa pokazuje nam spadki. Natomiast skala logarytmiczna pokazuje nam dużo bardziej przyspieszające spadki. Ona obrazuje to, że ta korekta, te spadki tutaj przyspieszają, dzięki czemu możemy zauważyć trochę bardziej, nazwijmy to, niepokojący obraz sytuacji, niż byśmy to widzieli w przypadku skali liniowej. Także zarówno w przypadku baniek spekulacyjnych, zresztą ostatnio w oparciu o takie właśnie skale mówiłem o naszych obligacjach dziesięcioletnich, tam nawet wpis jakiś popełniłem na ten temat już kilka tygodni temu, że to właśnie też zaczyna przypominać bańkę, ponieważ taki ruch przyspieszający miał miejsce. Więc myślę, że to jest kolejne zastosowanie skali logarytmicznej, oprócz tego, że ona po prostu pokazuje nieco lepiej te relatywne zmiany cenowe. Także do akcji zdecydowanie stosuję skalę logarytmiczną, zwłaszcza im dłuższy termin, tym ta skala lepiej się sprawdza.
Do indeksów również w dłuższej skali, natomiast do zagrań krótkoterminowych myślę, że skala liniowa jest wystarczająca, bądź też wybór skali nie ma znaczenia. Zwróćcie więc uwagę, w jakiej skali wy analizujecie swoje rynki, ponieważ często jest tak, że ktoś nie wie, w jakiej skali je analizuje, jakąś analizę techniczną robi, coś rysuje, po czym jeśli przełączy skalę, wtedy okazuje się, że ta analiza wygląda zupełnie inaczej, że trendy zupełnie inaczej się układają. Tak jak mówię, ja jestem zwolennikiem skali logarytmicznej, ona mi się dużo bardziej sprawdza. No i po prostu przemyślcie sobie sprawę, tak żebyście wiedzieli, z czego korzystacie, co stosujecie i w oparciu o co budujecie swoje analizy. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, do usłyszenia.